Cześć Mateuszu.
Witaj, Piotrze.
Wypadałoby zacząć od takiego: jakie życie, taka, taki sąd, nie dziwi nic.
No, <laughs> to może być ciekawe.
No mamy się dzisiaj zmierzyć z tym tematem: stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych.
No, trudny temat.
Mam pytanie na początek. Jak Jezus przyjdzie, a ktoś jeszcze będzie chodził po ziemi wtedy, to będzie musiał umrzeć czy nie?
Też chciałbym wiedzieć. <laughs>
Bo mamy, mamy chyba dogmat o powszechności śmierci, że śmierć dotyka każdego.
Teorie są różne. Teoretycznie to jest jedyny sposób, żeby zmartwychwstać. To trzeba umrzeć, żeby zmartwychwstać.
No tak. Zgadza się. No tylko pewnie zależy, jak to ta śmierć będzie wyglądać. Czy jak w przypadku Matki Bożej, że mówimy o jakiejś formie zaśnięcia, czy takiego natychmiastowego przejścia przez śmierć.
Dokładnie. No, ciężko jest pewnie tak szczegółowo powiedzieć, ale jakaś forma będzie. Pewnie inna niż znamy.
Jest to ciekawe. No i nagle sąd. Co na to katechizm?
No właśnie, co na to katechizm? Katechizm bardziej tylko pokazuje, że ten sąd jest oddany w ręce Jezusa.
Nie wiem, czy też masz takie wrażenie, że katechizm dzieli ten czas na takie dwie połowy. Przed sądem, że ma być strasznie, jakaś ostateczna próba, jakieś ostateczne działanie zła, ostateczne świadectwo i potem wejście Boga, który już to wszystko uspokaja i on teraz się ustawcie, teraz wam powiem, że ci błogosławieni, bo to, bo to, bo tamto, bo Jezus nam opowiada, jak to będzie wyglądać. Że rozdzieli w obrazach
No w obrazach, no nie? Posługuje się obrazami. Znaczy, no jest taki podział i mało tego to pokazuje, że jak mówimy o sądzie ostatecznym, to mówimy tak naprawdę też o końcu świata, o końcu świata, wszechświata.
świata? Wszechświata? Pamiętam, że jak byłem trochę młodszy, to straszono nas, że będzie koniec świata przy jakimś tam zaćmieniu słońca. Pamiętam, że wtedy się bałem i to był moment, kiedy przeczytałem całą Apokalipsę w ciągu chyba dwóch dni, żeby się dowiedzieć coś o końcu świata, który wtedy był tak mocno zapowiadany.
No już wiele razy był zapowiadany, no nie, koniec świata.
Ja bałem się wtedy, tylko wtedy, teraz już się nie boję.
Znaczy tylko tutaj, bo, bo my rozumiemy koniec świata z takiej perspektywy, że się coś kończy, no nie? A katechizm pokazuje nam koniec świata jako coś, co się wypełnia, a nie kończy.
A no tak.
Bo tam jest wprost powiedziane, że już jest dana nam świętość i tak dalej, pewna łaska, ale jeszcze nie w pełni.
Mhm.
Natomiast ten sąd ostateczny to jest taki moment wypełnienia wszystkiego. My mówimy, jak jest Wigilia Paschalna i kreślimy na Paschale alfa i omega, no nie?
Tak, po...
To jest ta omega, jeszcze, jeszcze nie doszliśmy do omegi w historii.
początek i koniec.
W ogóle, bo to yy, takie ciekawe spostrzeżenie, bo to się wiąże z historią, z rozumieniem w ogóle historii, że my rozumiemy historię tak, jakby ona dotyczyła ludzkości i działa się we wszechświecie.
Rzadko myślimy albo patrzymy na to, że wszechświat jest w historii.
A my jesteśmy gdzieś na uboczu.
No też w tym. My jesteśmy też w tym, ale nie jesteśmy... Wszechświat nie jest niezależny od historii, tylko też jest historią. Więc jest jakiś etap, do którego zmierza. I według wiary, tej, którą przynajmniej my wyznajemy, tym momentem jest ta pełnia, którą przynosi Jezus przez sąd, czyli ta omega, wypełnienie się wszystkiego w nim.
No i ciekawe są też moim zdaniem te dwa spojrzenia. Spojrzenie wiary, o którym teraz mówiliśmy, od takiego spojrzenia tego fizycznego, związanego z wszechświatem. Jest faktem, że Ziemia kiedyś się skończy. I to nie podlega dyskusji. Nasze Słońce jako gwiazda wyczerpie paliwo, jak to mówią astrofizycy, zacznie puchnąć, wchłonie Ziemię.
Tak.
Układ słoneczny się skończy.
Pytanie, co będzie szybciej?
No, a może to będzie równolegle, że Pan Bóg się posłuży.
<laughs> Może być. Wiele razy Bóg się posługuje, no nie? Tym, co fizyczny, do tego, co chce zrobić w wymiarze takim duchowym. Pytanie, czy będzie chciał tak długo czekać. No jak się czyta katechizm i czyta się o tym, że ten cały sąd jest gdzieś złożony w Kościół i że ten Kościół jest poddany takiej wielkiej próbie i że im bliżej tego końca, tym te, ta próba jest mocniejsza. I chodzi o to, który człowiek wytrwa przy Chrystusie mimo tych wszystkich przeciwności, mimo tego, jak działa zły, no to daje to dużo do myślenia w perspektywie na przykład dzisiejszych czasów, gdzie faktycznie wiara jest poddawana próbie.
Mhm.
Wiara mówi o wierze konkretnego człowieka.
Tak. A miałem też taką myśl, że kiedyś, powiedzmy trzy tysiące lat temu, Izraelici, Żydzi czekali na różne momenty w dziejach historii. Czekali najpierw na przyjście Mesjasza i ten Mesjasz z naszej perspektywy chrześcijan już przyszedł. Więc to zaczyna się wypełniać, ten zegar tyka coraz szybciej.
Tak, tak.
I my już czekamy tylko na to ostateczne przyjście Jezusa. Już po drodze nie ma tego narodzenia. Czyli
No tam nawet katechizm mówi wprost, że my nieustannie wołamy o to w każdej Eucharystii. No nie, przyjdź Panie Jezu.
to też mnie tak dotknęło. Każdy Ojcze Nasz to jest wołanie o koniec świata.
Tak. Nawet sobie nie zdajemy z tego sprawy.
Przyjdź królestwo Twoje.
Więc to, to jest na pewno taki ważny wymiar. W ogóle myślenie o tym, że wszechświat do czegoś zmierza, że my w tym wszechświecie do czegoś zmierzamy, że jest ktoś, kto jest, no można użyć takiego słowa, panem całej historii wszechświata, no nie, kto jest ponad tym, czyli Chrystus. I to mi się, to mi się bardzo podoba, bo to też pokazuje, że no warto mieć cel. I to warto mieć dobry cel w tym wszystkim.
No a załóżmy, że nie ma sądu. Załóżmy, że nie będzie żadnego rozliczenia, że nie będzie zwycięstwa sprawiedliwości, że nie będzie docenienia dobra.
Że po prostu umrzemy i koniec.
Że, że jest tylko tak, jak to widzimy dzisiaj w świecie, że ci, co się rodzą bogaci, są bogaci, ci, co się rodzą biedni, zawsze będą biedni, że nie będzie jakiegoś wynagrodzenia czy, czy takiego spojrzenia z miłością.
A to nie jest prawda, że jak się rodzisz biedny, to będziesz biedny.
<laughs>
To, to, to jest bardzo duże uogólnienie, księże Piotrze.
Gdzieś na jakiejś reklamie to było, nie? Że...
Nie, no to jakbyś spojrzał na badania milionerów w Ameryce, a ich jest chyba około kilkuset tysięcy, to znaczna część pochodzi z biednych rodzin.
No ale wiesz, o co mi chodzi, nie? Że
Wiem, wiem, że chodzi ci o to, że jest po prostu, rodzimy się, jest życie, takie, a nie inne, lepsze, gorsze.
jest ta krzywda, która nas spotyka na świecie.
Po prostu umiera się i, i się wszystko kończy.
No załóżmy, że jest tylko tak, że jest to bez sądu. Bo chcę udowodnić, że ten sąd jest czymś naprawdę dobrym, że on się może wydawać straszny, ale że on jest ogromną nadzieją. Bo bez tej perspektywy sądu, no to może być takie poczucie, że, że to życie jest strasznie niesprawiedliwe.